Tak wygląda jeziorko Dziekanowskie o tej porze dnia. Właściwie mamy taki graniczny moment yy, pory zachodzącego słońca i tutaj jesteśmy nad tym jeziorkiem. Taki mamy rozcieradło do pasteli suchych, ale też i do węgla, więc będziemy mogli skorzystać. Tu są takie nakładki. Tu jest soft knife Covers Paint Draw Blend. Tu jest pokazany schemat, to można kupić w sklepie. Są rozmaite ciekawe formy. Tu jest, tu są odbicia w wodzie. Tu jest nawet troszkę mocniej ta część. No, tam jest, tam jest to charakterystyczne drzewo. Takie dosyć suche, dziwne, ale wygląda fajnie, bo tworzy silne napięcie, jakiś kontrast. To tu jeszcze mocniej. Tu są te rozcierki. No i zobaczmy, co nam to daje. No ładnie to rozciera. Mamy takie odbicia. Żeby tu uzyskać tą miękkość, można jeszcze, jeszcze mocniej. To też można takim pyłem węglowym sobie podziałać. O, i teraz mogę tutaj to odbicie sobie, o, nawet mi to zeskoczyło, ale to nie szkodzi. Do, dosyć, dosyć ciekawe to jest. O, tutaj to co dalej sobie rozcierać i, i wychodzą. To jest jakaś taka gąbczasta forma. No tutaj jest troszkę, troszkę więcej tutaj się dzieje. Tu są jakieś takie formy, tam, tam jeszcze coś jest. Można sobie ten, można wie, wiele rysunków jakby nałożyć, nałożyć w jedną. Tu można coś przyciemnić, nie? Ale też poprzez delikatne, no świetne, świetne, fajne narzędzie. A tu jeszcze możemy te rzeczy sobie zmiękczyć, chmurki delikatnie też mogę sobie tutaj z tej strony nałożyć i też wyjdzie to.
Mogę też zrobić takie, taką rozcierę wody, dać jakieś mocniejsze, mocniejsze formy. No tu jeszcze zakończenie tego czegoś. Tu jest za twardo, więc i tutaj to drzewo, on tutaj powstały nowe listki, więc sprób-, spróbuję to rozetrzeć jeszcze, żeby, żeby ta część mi wyszła. No i tam mocniej, mocniej mogę sobie, o, i tu właściwie fajnie. Tu są te trawy. Zamiast palcem mogę sobie właśnie tym, tu jeszcze te na pierwszym planie te trawy. Łucysiu, zobacz do niego, czy on, co on, mhm.
Nie ma go.
Tu są te trawy na pierwszym planie, więc mogę, jest, jest tutaj,
Tato, nie ma Olka. Nie ma Olka. O, tutaj jest ścidełko moje. Nie mogę.
mogę ten pierwszy plan wzmocnić i też wyjdzie mi ta miękkość, nie?
Umiem ci to.
Tu, ale tu akurat nie potrzebuję tej miękkości, więc spróbuję sobie jeszcze mocniej to pozaznaczać i, i mam fajny, fajny rezultat takich, w takim realistycznym świecie, który chcę przedstawić. Bardzo ładnie on będzie wyglądał i to właśnie te, te rozciery bardzo, bardzo fajnie wyglądają i teraz ta woda, jeszcze mogę sobie tutaj dalej to zmiękczyć. O, super fajne narzędzie, daje mi super efekty, więc polecam. Można sobie to tu jeszcze leci się tutaj bawią, nawet Łucja łapie ryby, a tak wygląda już gotowy rysunek wykonany przy użyciu tych właśnie lipowych, lipowych węgli.